Dzień dobry, witajcie na Wcześniej Wstawaj, Więcej Czytaj. Ja jestem Dorota Ożóg i um, praktycznie każdego dnia około dziewiątej prowadzę transmisje, w których dzielę się z Wami tym, co mi zupełnie odmienia jakość życia. Dzielę się z Wami książkami, które czytam, dzielę się z Wami wiedzą, którą, którą gdzieś tam przyswajam, która mnie często bardzo olśniewa. Dzielę się z Wami także tym, co, co, co do mnie przychodzi, przemyślenia, refleksje, olśnienia moje własne, które czasami samą mnie zadziwiają. Więc witam na kolejnej transmisji. E, przypomnę tylko, że e, dzięki tym transmisjom możemy sobie porozmawiać, dowiedzieć się, zgłębić, odkryć, uwolnić. Możemy dzięki tym transmisjom, transmisjom e, uświadomić sobie e, przede wszystkim to, że emocje, e, emocje mogą być dla nas błogosławieństwem albo przekleństwem. I dzięki tym transmisjom dowiadujemy się, jak sprawiać, jak tym wszystkim zarządzać, jak to, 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 to wszystko, jak to wszystko tutaj w sobie e, odkrywać, żeby właśnie były błogosławieństwem. Wczoraj rozmawiałyśmy, rozmawialiśmy o tym, że właśnie nie blokowanie emocji często doprowadza do takiego oporu wewnątrz nas. Blokowanie emocji doprowadza do tego, że powstaje w nas opór, który potem decyduje o tym, że nie pozwalamy sobie na fajną jakość życia, że odmawiamy sobie różnych rzeczy, że nie korzystamy z szans, z możliwości, które do naszego życia przychodzą. Opór, który w nas powstaje, to jest opór wręcz przed życiem. I och, będzie mnie oko piekło. Nie wiem, o co chodzi, ale czasami tak mi się zdarza. Dzień dobry, dzień dobry, chodźcie, dołączcie do mnie. Kto uważa, że warto, to już polecam, żeby udostępnić tę transmisję. A dziewczyny, które tutaj dołączacie z mojego zespołu, to bardzo poproszę, z mojego zespołu Mary Kay to, czy Rozwojowej Kawy, to bardzo proszę o też udostępnienie na naszych grupach. Dzisiaj bardzo będzie króciutko i myślę, że dzisiaj podzielę się z Wami jedną rzeczą, ponieważ tak mi przyszło dzisiaj rano, że czasami cały ten rozwój, cała ta zmiana wydaje nam się czymś takim wielkim, czymś takim, ojeny, ile to trzeba robić, przecież ile tych transmisji już, ile tych książek ta Dorota przeczytała, ile tego wszystkiego jest, czyli ile to potrwa. Więc uruchamia nam się mechanizm właśnie może przekonania, że to jest trudne, że to jest ciężkie, że to będzie trwało. I tak naprawdę to już powiedzieliśmy sobie o tym, że taka zmiana, żeby była permanentna, ona musi być, musi, nie musi, <laughs> ale bo może spłynąć na ciebie łaska z góry i z dnia na dzień zmienisz swoje życie. Jeśli tego potrzebujesz, absolutnie tego życzę, jest to absolutnie możliwe. Wiele osób tego doświadczyło.
Natomiast e, zwykle gdzieś tam ta zmiana dokonuje się właśnie stopniowo, poprzez odwracanie naszego umysłu e, w stronę zupełnie innych myśli, które do tej pory nam towarzyszyły. I dzisiaj chcę zaprosić Cię do tego, e, żebyś przyjrzała, przyjrzał się jednej rzeczy, jednej malutkiej rzeczy, która daje bardzo dużą e, różnicę, wprowadza zupełnie inną jakość życia. I ta rzecz nie jest trudna, nie jest wymagająca, nie jest ciężka, nie jest to nie wiadomo jaka praca, ale jest to jedna rzecz, którą mm, warto, żebyś na przykład dzisiaj podczas tej transmisji podjęła, podjął decyzję, że wprowadzasz w swoje życie i wtedy ona będzie naturalnie się e, działa. Tą jedną rzeczą, e, ponieważ wczoraj dużo rozmawiałyśmy, rozmawialiśmy o, o tym oporze i na pewno jeszcze do niego wrócimy, bo słuchajcie, temat oporu to jest, jak sobie uświadomimy, że jedyna najważniejsza praca, jaką e, mamy do wykonania, to właśnie zmniejszyć opór, czyli bardziej przyzwalać na to, żeby dobro przez nas przepływało. Przyzwalanie na to, żeby dobro przez nas przepływało, to jest właśnie ta podnoszenie tej świadomości, emocji, tego, co, co, co tam w nas jest, tych przekonań, które mamy, tego wszystkiego, o czym do tej pory rozmawialiśmy. Ale jedną rzeczą, która... Czekajcie, bo mi tu piszą. Jedną rzeczą, która, e, którą możesz prowadzić każdego dnia, a da ci wielkie, gigantyczne, niesamowite owoce, że za jakiś czas powiesz, kurczę, to jest niesamowita zmiana w moim życiu. Odczuwam ją w sobie i wokół siebie, w moim, w moim świecie niewidzialnym i w świecie, który jest rzeczywisty. Aby do tej zmiany doszło, zachęcam Cię do tego, żebyś <coughs> przepraszam. <coughs> Budowanie napięcia. <coughs> Przepraszam, nie jest to celowe absolutnie. Zachęcam Cię do tego, żebyś w każdej sytuacji, w której jesteś, w każdej sytuacji dnia codziennego, w której jesteś, zdecydowała się doszukać, jeśli trzeba bardzo, ale widzieć przede wszystkim coś dobrego. I brzmi to może jak slogan, banalnie, jak te hasła zmień swoje życie, możesz wszystko i tak dalej. Ale Rozmawialiśmy też bardzo dużo o tym, że każdy z nas e, interpretuje sytuację, że czasami bywa tak, że jedna sytua- jedną, tę, tę samą sytuację różne osoby widzą w różny sposób. Bo tak się dzieje poprzez pryzmat wszystkich przekonań, doświadczeń, emocji, e, poprzez okulary, które każdy z nas ma różne na sobie. Ale zmierzam do tego, że to nie jest żadna nowość, bo już o tym rozmawialiśmy, ale chcę powtórzyć do celu naszej, naszego dzisiejszego przesłania. Nie tak bardzo sytuacje i fakty na nas wpływają, jak to, jak my je widzimy, czyli jak my je interpretujemy. I teraz, jeśli podejmiesz dzisiaj decyzję, że w każdej sy- swojej sytuacji, czy to z przeszłości może, która się za tobą wlecze i ciągle rozkminiasz, czy to z, te, z dnia dzisiejszego, codziennego, codzienności naszej, z teraźniejszości. Ale jeśli w każdej sytuacji, która cię spotyka, zdecydujesz się skupiać uwagę, a skupianie uwagi to jest wytwarzanie myśli odpowiednich, <clears throat> skupianie energii na tych myślach, skupianie, skupisz uwagę na tym, co w tej sytuacji jest dobrego. A to znaczy, że będziesz energetycznie dokarmiać myśli, które dają ci dobre emocje. A jeśli tak jest, a uwierz, że to ma niesamowitą moc, świadomość tego, że każda myśl, każda myśl jest energią. Każda myśl jest energią, która potrzebuje się rozprzestrzenić i wyrazić i rozprzestrzenić. I każda energia przyciąga do siebie podobną energię. To jeśli weźmiesz poprawkę, uwagę na to, że tak jest, że myśl, którą, e, która jest w twoim umyśle, przyciąga do siebie jej podobne energetycznie myśli i coraz bardziej naładowane energetycznie, no bo to przecież się zwiększa, bo się wyraża i rozprzestrzenia, to jeśli w każdym, <clears throat> w każdej sytuacji zdecydujesz, że będziesz się wręcz uczepiać, jeśli będziesz na początku tej drogi, to będziesz się wręcz przyczepiać do tego, co jest pozytywne w tej sytuacji. Doszukuj się wręcz tego, co jest pozytywne, nawet jeśli to jest koszmarna sytuacja. Doszukaj się na siłę wręcz, chociaż nie lubię tego słowa, ale na początku to jest takie wręcz na siłę, no bo jak ja mam tutaj coś dobrego widzieć, jak to jest takie koszmarne? Ale proszę Cię, jeśli mi zaufasz i zaczniesz to praktykować, to w końcu, w końcu dostrzeganie pozytywnych rzeczy stanie się Twoim nawykiem, stanie się czymś, co Twój umysł będzie Ci podpowiadał jako, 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 jak w tej wyszukiwarce internetowej, jako pierwszorzędne. Czyli będzie Ci podsuwał te dobre myśli o tej sytuacji Jako takie kryteria dotychczasowego wyszukiwania. I do czego to doprowadzi? Ano, rezultaty, które osiągniesz, będziesz mieć dzięki temu, to Twoja wręcz zbudowany, zbudowana radość życia, zbudowane pozytywne myślenie. Dlaczego u nas nazywa się budowanie siebie? Ponieważ jest to budowanie naszych nowych, pozytywnych nawyków. Wiecie, że mamy nawyki myślowe, no jak mycie zębów, tak samo mamy nawyki myślowe, więc jeśli zaczniesz uczepiać się wręcz tego, co jest pozytywne w danych sytu- w tych sytuacjach Twoich, tak? W Twojej codzienności, w Twoim życiu, to naturalnie będzie miał miejsce proces, że do tego, do tego Twojego, czego, do czego się uczepiłaś, czego się przyczepiłaś, tak? Czyli będziesz skupiać na tym swoją uwagę, swoją energię, to automatycznie do tego będą się doklejać kolejne rzeczy, które będą chciały się do tego dokleić, doczepić, które im, im podobne e, będą po prostu zwiększać, e, zwiększać, no może potęgę, nie wiem jak to, energię, zwiększać moc tego. Więc z czasem, z niewielkim czasem zobaczysz, że stanie się to bardzo łatwe, naturalne i będziesz e, sama siebie nie poznawać, bo będziesz naprawdę pozytywną osobą. Napra- ludzie wokół ciebie będą ci mówić, że się zmieniłaś, że co się w tobie zmieniło, co zmieniłaś, co się stało. I zaczniesz rzeczywiście widzieć tego wielkie rezultaty, choć była to taka malutka, malutka rzecz. I absolutnie, <clears throat> jeśli wracając do naszego oporu, który jest po prostu moim, e, <laughs> lubię ten temat bardzo. Tak jak wczoraj proszę wszystkie osoby, żeby napis- żebyście napisali do mnie, <clears throat> jeśli Was temat właśnie zmniejszania oporu w swoim życiu bardzo interesuje, chcecie to praktykować, chcecie do tego narzędzia, chcecie prowadzenia w tym, cokolwiek, w ogóle Was to po prostu interesuje, to proszę o kontakt, bo będę chciała coś z tym dalej zrobić. Są narzędzia, są, są rzeczy, które można praktykując właśnie stosować do zmniejszania naszego oporu, bo <clears throat> dopóki, dopóki doświadczasz w swoim życiu sytuacji, których nie chcesz, które cię, żyjesz życiem, które po prostu cię denerwuje, to znaczy, że masz w sobie opór, czyli nie masz przyzwolenia na to, żeby działy się dobre rzeczy. Słuchajcie, tylko na potwierdzenie tego, co, co może tutaj dla niektórych być nowością czy jakąś fanaberią, przyjrzyjcie się tylko w swoim środowisku, Ile jest osób, które wręcz walczą o swoją pozycję, e, e, w, o swoją pozycję, dlaczego czegoś nie mogą zrobić, dlaczego z czegoś nie mogą skorzystać, dlaczego muszą być tam, gdzie są. Popatrzcie, jak często jest tak, że ktoś wokół ciebie ma jakiś problem, dostaje na to rozwiązanie, a jednak nie wybiera tego rozwiązania, tylko tkwi w swoim problemie w takim sensie, że mówi ciągle na przykład ja nie mogę tego zrobić, ale ja nie mogę, ty możesz, ja nie mogę, zrozum, że ja tak muszę i tak dalej, i tak dalej. To jest właśnie sytuacja, która pokazuje to, że my ludzie budujemy w sobie opór poprzez bronienie naszych przekonań, nie budujących negatywnych, bo nie mamy świadomości, że ich nawet wręcz bronimy. Co więcej, czasem, czasem taka osoba w kimś, kto chce jej dać to rozwiązanie, uświadomić to rozwiązanie, pomóc, widzi wręcz nawet wroga, wroga. Tak bardzo broni swoich przekonań, czyli tak bardzo ona, jej umysł i jej ciało przyzwyczajone jest do tego oporu. Rozmawialiśmy kiedyś, widzicie, płaczę. Rozmawialiśmy kiedyś o tym, jak bardzo nasze ciało uzależnione jest od emocji, które, e, którymi było karmione. Zachowuje się jak narkoman. Jeśli było karmione, e, wiecie, hormonami stresu, to domaga się hormonów stresu. Więc świadomość tego wszystkiego może nas uwolnić i dlatego zapraszam do tych transmisji, zapraszam do komentowania, do udostępniania, do, do kontaktu, zapraszam do tego, żeby wyruszyć ze mną, czy, czy samej, ale przede wszystkim, żebyś wyruszyła w tę drogę, bo możesz zmienić totalnie wszystko, wprowadzając chociażby tę jedną malutką rzecz, którą się dzisiaj z Tobą podzieliłam. Koniecznie poproszę o Twój komentarz, co o tym myślisz, jaki jest Twój stosunek do tego. Jeśli uważasz, że nie możesz jej wprowadzić, <laughs> to zastanów się nad tym, dlaczego uważasz, że nie możesz jej wprowadzić. Zastanów się, bo to da Ci taki wgląd w siebie, nie? Czy jesteś sobie przyjaciółką, czy wręcz dokarmiasz wroga, który w Tobie gdzieś tam się zagnieździł, jak ten biały i czarny wilk. Macie, na, znacie na pewno tę historię, jeśli nie, to piszcie, oczywiście udostępnię. Cudownego dnia, wszystkiego co najlepsze. Jedna mała rzecz może dać wielkie, wielkie zmiany i to jest naprawdę piękne w naszym życiu. Dziękuję, że jesteście. Bardzo serdecznie pozdrawiam.